Dzień dobry Państwu. Jak ostatnio się dowiedzieliśmy, mimo oficjalnego embarga, mimo sankcji na Rosję, mimo kryzysu w relacjach od lutego 2022, mimo wysłania 5000 hełmów, żeby wesprzeć Ukraińców i odżegnywania się od współpracy z Rosją, dowiedzieliśmy się ostatnio, że w stolicy azerbejdżańskiej Baku odbyło się spotkanie dość wysokiej rangi oficjeli rosyjskich i niemieckich i także bardziej dociekliwi badacze, dziennikarze dowiedzieli się, to co było do przewidzenia, że Niemcy tutaj kombinują, jak zrestartować swoją współpracę z Rosją już niedługo na nowo, czyli dostać tańsze surowce i jak tutaj, to już dla Niemiec ważne, kosztem krajów Europy Środkowej, <laughs> znowu je wysysając, pobudzić gospodarkę do życia niemiecką, lepszego niż teraz życia. Dlaczego jest to takie dla niemieckich elit polityczno-biznesowych, bo innych już tam nie ma, kulturowych na pewno nie. Dlaczego dla nich jest to tak ważne? A to jest proste. No, chcą być dalej bogatsi, jeszcze bogatsi niż są, ale to nie jest najważniejszy powód. Najważniejszy powód jest, że Alternative für Deutschland jest już największą partią, jeśli chodzi o społeczną popularność i boi się właśnie to głębokie państwo niemieckie, że straci władzę. To jest raz. A dwa, że kontrakt, jaki zawarli ze społeczeństwem po czasach Wąsatego i po czterech strefach okupacyjnych, pod którymi się znajdowali, czyli można powiedzieć od tak naprawdę powołania Niemieckiej Republiki Federalnej, czyli od 1949 roku, ten kontrakt społeczny, że my rządzimy, a wy sobie tam żyjecie, pracujecie i macie socjal, jest wam dobrze, działał dość długo, przez dziesięciolecia. Społeczeństwo oczywiście dawało się ogłupiać, bo nas na to stać, na chodźcy, przychodźcy, tam homosie i tak dalej. Wszystko było ok, no ale teraz ludziom zaczyna się pomału żyć gorzej, chociaż dalej uważam, że w Niemczech żyje się bardzo dobrze, no ale jednak względnie to odczuwamy, więc Niemcom żyje się trochę gorzej i zaczyna już w wyborach widać oznaki poważnego społecznego gniewu i łamania układu społecznego z elitami polityczno-biznesowymi. Dlatego też ostatnim przebłyskiem świadomości logicznej elity polityczno-biznesowe Niemiec robią wszystko, by gospodarkę pobudzić i chociaż trochę zmniejszyć te zmieniające się nastroje społeczne. Samo niedawne określenie Alternatywy dla Niemiec jako partii ekstremistycznej, poddanie jej nadzorowi, które, jak się dowiedziałem, parę dni później zostało odwołane, ale samo zaistnienie tego faktu pokazuje już, jak niemiecka elita polityczno-biznesowa robi w majteczki i jak według swoich badań, które ma zrobione dla siebie, widzi mocny spadek poparcia dla swoich działań i, jak już mówiłem, załamanie się umowy społecznej, która funkcjonowała mniej więcej od lat 50., 60. zeszłego wieku, czyli dość długo. Dlatego Niemcy robią wszystko, żeby oczywiście naszym kosztem, zwłaszcza polskim, się dorobić. No już to zrobili przez lata 90., wysysając od nas wszystko. Oczywiście ktoś by powiedział, pobudowano autostrady, podniósł się standard komunikacji, życia i tak dalej. Tak, ale nasz kraj po komunie był tak zacofany, że trzeba go było zmodernizować, by go można było lepiej wykorzystywać i bardziej wydajnie. No i a teraz Niemcy chcą nas już wykorzystywać bez żadnych udogodnień, gdyż one już się na miejscu znajdują, chcą tylko po prostu ssać, żeby obecny niemiecki zestaw rządzący, czyli tak zwane głębokie państwo niemieckie, nie straciło władzy. Nie możemy na to pozwolić. I musimy dać temu odpór, a możemy między innymi przez politykę. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.